Cześć Boże, witajcie. Szukałem miejsca, gdzie by się nagrać z komentarzem do niedzielnej Ewangelii i znalazłem taki bożonarodzeniowy dom. Właściciele pozwolili, więc stąd komentarz do dzisiejszej Ewangelii. Jan dzisiaj chce nam bardzo, bardzo mocno powiedzieć o tym, że to Jezus jest Mesjaszem. Jan pragnie nas przekonać, byśmy uznali w Jezusie Pana i Zbawiciela i Podpiera się wielkim autorytetem, Duchem Świętym, który wskazuje na Jezusa. Niestety nie wszyscy, nie wszyscy Żydzi uwierzyli w to. Wspominałem gdzieś już kiedyś ten moment, kiedy trafiłem pierwszy raz w życiu przed grób Dawida, dosłownie za ścianą wieczornika, gdzie wszystko się wydarzyło, gdzie Jezus, no właśnie, zgasła nam. Fotokomórka, niech zostanie, gdzie Jezus, e, gdzie Jezus e, ustanowił Eucharystię, gdzie odbyła się Ostatnia Wieczerza, gdzie pierwszy Kościół e, e, otrzymał Ducha Świętego. A za ścianą tego wieczernika jest grób Dawida, gdzie e, wszedłszy tam, zobaczyłem Żydów, którzy błagają Boga i modlą się do Boga, aby ten zesłał w końcu Mesjasza. I pomyślałem sobie, dwa tysiące lat temu wszystko się wydarzyło a jednak nie przyjęli prawdy o Jezusie. Janowi nie udało się przekonać Żydów, że Jezus jest Mesjaszem. Czy uda się Janowi przekonać nas, katolików, w tę dzisiejszą niedzielę? To już pozostawiam każdej i każdemu z nas, ale na to odkrywanie w Jezusie Pana i Zbawiciela. Niech nam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Do zobaczenia jutro.